Witamy w nowym odcinku Moto Control. Dzisiaj trochę nietypowo. Mamy dla Was najświeższe informacje, które przedstawi zarówno Piotr, jak i ja. A sobie trochę pojeździmy po obwodnicy warszawskiej. Jak ona się nazywa?
Nie nazywa, to teraz idziemy po S79. 9.
S79, właśnie, no mówię, jak się nazywa. Słuchajcie, no wpadliśmy na pomysł, żeby wieczorem, tuż po pracy, nagrać sobie na szybko takie zestawienie informacji. No i pierwsza taka informacja, oczywiście najlepsza, to jest kwiecień, 1 kwietnia. Piotrze, co możesz powiedzieć o 1 kwietnia? Co się pojawia 1 kwietnia?
No co, no, nowy Lexus RX czwartej generacji się ujawni naszym oczom.
No, tak, będzie zaprezentowany właśnie
Wow, wow, wow.
<laughs> Będzie piękny.
<laughs> Taki przerywnik właśnie nas przy Evo trochę wyprzedziło, że tak powiem.
Będzie właśnie zaprezentowany na wystawie w Nowym Jorku i to będzie taki przełom w RX-ie, bo to już który będzie kolejny model, który również pojawi się na wystawie w Nowym Jorku, to będzie co?
Mitsubishi Outlander
Mitsubishi Outlander, lecz on się pojawi dopiero w 2016 roku.
w 16 roku.
No, trochę czasu minie, ale z tego co wiem, to będzie nowy imidż marki, to będą nowe trendy, nowa linia. W ogóle Mitsubishi chce pójść kompletnie nową stylistyką marki, więc czekamy z niecierpliwością, bo już obecny model jest na rynku od 5 lat?
Chyba tak.
2010 chyba był.
Tak, 2009 nawet chyba.
Premiera, na pewno.
Premiera.
No tak.
2009. Kolejna ważna informacja to jest zbliżający się Motor Show w Poznaniu.
Motor Show kwietniowy w Poznaniu to jest wydarzenie, na które zresztą zapraszamy Was serdecznie. Ono się będzie odbywało od 10 do 12.
Od 9 dokładnie do 12. 9 będzie przeznaczony dla prasy.
Tak, 9 dla prasy, ale już 10 serdecznie zapraszamy. Od 10 kwietnia zapraszamy na Motor Show, targi w poznańskie, tak, poznańskie targi.
W Poznaniu.
I nie będą tam tylko samochody, lecz także motory, będą również części, kampery, wiele atrakcyjnych rzeczy.
Kampery.
A co między innymi będzie?
Tak. Między innymi nowy Ford Mustang.
Właśnie Ford zaprezentuje swoje najnowsze dzieło i dziecko jednocześnie, Ford Mustang. Będzie on dostępny w właśnie
W dwóch wersjach. To będzie wersja Fastback oraz Convertible, czyli kabriolet.
convertible, kabriolet dla wygodnych i tych, którzy lubią mieć Wiatr we włosach chyba, że słoneczny.
Dokładnie. <laughs> Tacy też lubią mieć wiatr we włosach.
Tak, też lubię mieć wiatr we włosach.
<laughs>
Co oprócz tego?
Oprócz tego Volkswagen Sharan.
Właśnie Volkswagen Sharan, na stoisku Volkswagena Sharana także na targach poznańskich znajdziecie odświeżony model Sharana, ale znajdziecie tam wiele innowacyjnych rzeczy. Piotr, jakie to będą rzeczy, głównie jeśli chodzi o bezpieczeństwo?
No między innymi funkcja awaryjnego hamowania w mieście, która będzie nosić nazwę, tak.
Czyli tak jak teraz, my hamujemy, na czym będzie polegało?
To będzie się nazywało City Emergency Braking po prostu.
Czyli pewnie będzie to ten tempomat, aktywny tempomat zapewne, który będzie mierzył odległość i w przypadku, kiedy będzie zbyt bliska odległość, to zacznie pewnie awaryjnie hamować.
Mhm. Tak. Ale podejrzewam, że będzie to ograniczone również prędkością, że będzie działać do 30 km na godzinę, podejrzewam.
Tak. Tak na pewno będzie. I oczywiście zmniejszenie masy pojazdu, czy o 15%, chyba zużycia paliwa, tak?
Zużycia paliwa, tak.
Zużycie paliwa o 15% zmniejszone, pewnie przez zmodyfikowane lekko silniki diesla i TSI. Jak wiadomo, w Volkswagenie nic nie może być bez TDI. <laughs>
Dokładnie. No i co więcej?
Zajrzymy, co ciekawego dzieje się na warszawskich ulicach po 10, czyli kiedy nastaje cisza nocna.
Tak.
Obecnie na Cargo zauważyliśmy, że już jest zlot wszystkich fanów motoryzacji. Oczywiście, czy to jest legalne, nie wiem, nie chcę tego wiedzieć, ale
Ale pojedziemy, odwiedzimy.
odwiedzimy, chcemy tylko zobaczyć, chcemy ponagrywać. Jeśli się uda, zrobimy wywiad. Także spodziewajcie się nowego odcinka i spodziewajcie się nowego odcinka z nowym bądź używanym modelem. Nie powiemy jakim, bo już mamy w planach parę. Już mamy zamówione, jest to tajemnica, ale poczekajcie.
To jest tajemnica. Na pewno możecie się spodziewać krótkiej zapowiedzi przed filmikiem.
Szybka zapowiedź i to jakaś z takim rozmachem, wiecie.
Z pompą.
Z pompą, jak teraz werwa.
<laughs> Tak, także życzymy udanego wieczoru, bo teraz mam wieczór.
Dobrze, trzymajcie się w takim razie gorąco.
<laughs> Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, cześć.
Cześć, na razie.